Doświadczenie numer jeden. Niewylewająca się woda. Do tego doświadczenia potrzebujemy wody, kieliszek do szampana, kawałek gazy opatrunkowej. Nalewamy wody do kieliszka od szampana. Nakładamy gazę opatrunkową. Odwracamy kieliszek. Woda nie wylewa się, ponieważ między oczkami gazy opatrunkowej powstała błona, która utrzymuje ciężar wody. Doświadczenie numer dwa. Pływające spinacze. Ujrzenie napięcia powierzchniowego. Do tego doświadczenia potrzebujemy wody, kilku spinaczy, kieliszek do szampana. Nalewamy wody do pełna. Delikatnie kładziemy spinacze na wodzie. Po wykonaniu tej czynności możemy dokładnie zaobserwować tak zwaną błonę.
Need more friends with wings. All the angels I now put concrete in my veins. I'd always walk home alone.